Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj przyjrzymy się Psalmowi sto trzydzieści pięć, potężnemu hymnowi uwielbienia, który wywyższa wielkość Boga we wszystkich Jego dziełach. Psalm ten zachęca nas do uznania mocy sprawiedliwości i dobroci Boga, pamiętając o wielkich czynach, których dokonał dla swojego ludu. Na przestrzeni swojej historii naród izraelski widział, jak Pan działał silną ręką, a ten psalm celebruje te boskie interwencje. Zagłębmy się w tę pieśń uwielbienia i zastanówmy się, czego uczy nas ona o majestacie i mocy Boga. Psalm sto trzydzieści pięć to psalm uwielbienia, którego budowa przypomina inne pieśni wychwalające wielkość Boga. Jest to kompilacja tematów i wersetów z innych ksiąg Biblii, takich jak Psalm trzydzieści sześć, Księga Wyjścia i Powtórzonego Prawa, a nawet Księga Jeremiasza. Z tego zbioru fragmentów wynika, że autorowi psalmu zależało na przypomnieniu potężnych czynów Boga na przestrzeni dziejów Izraela, uwydatnieniu Jego wierności i suwerenności. Kontekst historyczny tego psalmu odzwierciedla kult w świątyni jerozolimskiej, prawdopodobnie podczas wielkich corocznych świąt, które gromadziły ludzi, aby, aby wysławiać dobroć Boga. Jest to pieśń, która służyła zarówno pouczeniu, jak i uwielbieniu, przypominając wiernym, że Bóg jest nie tylko Stwórcą, ale także wyzwolicielem i obrońcą Izraela. Nacisk położony jest na wyższość Boga nad wszystkimi innymi bogami, pokazując, że jest On wyjątkowy i niezrównany pod względem mocy i autorytetu. Przez ten psalm jesteśmy wezwani do uznania wielkości Pana i oddania Mu czci całym sobą. Chwalcie Pana, chwalcie imię Pana, chwalcie Go, słudzy pańscy. Psalm rozpoczyna się jasnym i stanowczym wezwaniem do uwielbienia. Chwalcie Pana. Powtarzanie słowa chwała ukazuje pilną potrzebę i wagę wywyższania Boga. Oddawanie czci jest obowiązkiem nie tylko zwykłych ludzi, ale zwłaszcza sług pańskich, co prawdopodobnie odnosi się tutaj do kapłanów i lewitów, którzy służyli w świątyni. Wzmianka o imieniu Pana jest znacząca, ponieważ w kulturze hebrajskiej imię Boga niesie ze sobą ciężar Jego tożsamości i Jego dzieł. Chwalenie imienia Pana oznacza uznanie wszystkiego, czym On jest, Stwórcą, Odkupicielem i Królem. Przypomina nam to, że chwalenie Boga musi być ciągłą i głęboką odpowiedzią na to, co On reprezentuje w naszym życiu. Werset ten rozpoczyna psalm wezwaniem skierowanym do wspólnoty, aby wszyscy zjednoczyli się w uwielbieniu. Werset dwa. Wy, którzy siedzicie w domu pańskim na dziedzińcach domu naszego Boga. Werset ten podkreśla rolę kapłanów i lewitów, którzy służyli w świątyni. Dom Pana jest fizycznym miejscem kultu, centrum duchowego życia Izraela. Dziedzińce były przestrzeniami w świątyni, gdzie ludzie gromadzili się, aby się modlić i składać ofiary.
W tym miejscu psalmista wzywa tych, którzy mają zaszczyt służyć bezpośrednio w domu Bożym, aby jeszcze żarliwie go wysławiali. Co więcej, istnieje szersza implikacja. Wszyscy, którzy przychodzą do Boga, czy to na fizycznych dziedzińcach świątyni, czy w duchowej modlitwie, są powołani, aby Go chwalić. Werset ten przypomina nam o znaczeniu bycia w obecności Boga, czy to poprzez naszą służbę, czy w naszym osobistym oddaniu. Dom Pana to nie tylko fizyczny budynek, ale także miejsce, w którym Jego lud gromadzi się, aby Go wywyższać. Werset trzy. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry, śpiewajcie Jego imieniu, bo jest miły. Psalmista podkreśla tutaj dwa konkretne powody, dla których warto wychwalać Boga: Jego dobroć i słodycz Jego imienia. Dobroć Boga jest centralną cechą Jego natury, czymś, czego Izrael wielokrotnie doświadczał w swojej historii. Od wyzwolenia z Egiptu po zaopatrzenie na pustyni, Bóg okazywał swoją dobroć w namacalny sposób. Śpiewanie imienia Boga jest nie tylko obowiązkiem, ale także wyrazem radości i przyjemności. Słowo przyjemny wskazuje, że oddawanie czci Bogu nie jest ciężarem, ale przyjemnym doświadczeniem dla tych, którzy Go naprawdę znają. Werset ten uczy nas, że oddawanie czci Bogu musi wynikać z uznania tego, kim On jest – dobry, wierny i godny wszelkiej chwały. Wers cztery. Albowiem Pan wybrał Jakuba dla siebie, a Izraela dla swojego skarbu. W tym wersecie psalmista przypomina ludowi Izraela o jego tożsamości jako ludu wybranego przez Boga. Wybór Jakuba, a co za tym idzie Izraela, był suwerennym aktem łaski Bożej. Fakt, że Izrael jest osobliwym skarbem Boga, ukazuje szczególną miłość i troskę, jaką On darzy swój lud. Wybór ten nie opierał się na zasługach Izraela, ale na Bożej miłości i wierności. Oddzielił ich od wszystkich narodów, aby byli Jego szczególnym ludem. Przypomina nam również, że jako dzieci Boga jesteśmy dla Niego wybrani i cenni. Werset ten podkreśla wagę uznania przywileju przynależności do Boga i wychwalania Go za Jego łaskę i wybranie. Werset piąty. Wiem, że Pan jest wielki i że Pan nasz jest ponad wszystkimi bogami. Tutaj psalmista ogłasza wielkość Boga w kategoriach absolutnych. Twierdzi, że Pan jest wielki i że wielkość ta jest nieporównywalna. Bóg jest ponad wszystkimi bogami, co odzwierciedla kontekst Starego Testamentu, gdzie narody otaczające Izrael czciły różnych bogów. Psalmista jasno stwierdza monoteizm. Tylko Pan jest Bogiem, a wszyscy inni bogowie są fałszywi. Wielkość Boga nie polega tylko na mocy, ale także na majestacie, świętości i sprawiedliwości. Werset ten wzywa nas, abyśmy uznali wyższość Boga nad wszystkim, co istnieje i odrzucili wszelkie formy bałwochwalstwa, stawiając Boga na najwyższym miejscu w naszym życiu. Stwierdzając, że Pan jest ponad wszystkimi bogami, psalmista zachęca nas do całkowitego zaufania Bogu.
Werset sześć. Cokolwiek chciał Pan, uczynił to na niebie i na ziemi, w morzach i we wszystkich głębinach. W tym wersecie psalmista wywyższa twórczą moc Boga. Czynił, co chciał, zarówno w niebiosach, jak i na ziemi, w morzach i w głębinach. Przypomina nam to, że Bóg jest suwerenny nad całym stworzeniem. Nie jest On ograniczony czasem ani przestrzenią i nic nie jest w stanie pokrzyżować Jego planów. Werset ten uczy nas o Bożej suwerenności we wszystkich dziedzinach życia. On jest stwórcą i podtrzymującym wszystko, co istnieje, i nic nie dzieje się poza Jego kontrolą. Wielkość Boga objawia się w Jego zdolności do czynienia wszystkiego, czego pragnie, a to powinno prowadzić nas do pokornego i ufnego oddawania czci. On sprawia, że z krańców ziemi unoszą się opary, On powoduje deszcz błyskawic, On zabiera wiatry z ich skarbów. Psalmista opisuje tutaj ciągłe dzieło Boga w przyrodzie. Jest nie tylko stwórcą wszechświata, ale także tym, który go podtrzymuje i rządzi. Deszcz, błyskawice i wiatry są pod jego kontrolą. Natura w całej swojej złożoności znajduje się pod rozkazami Boga. Werset ten przypomina nam, że nawet zjawiska naturalne podlegają Bożemu panowaniu. On jest Panem pogody, wiatrów i deszczu. To uczy nas widzieć rękę Boga we wszystkim wokół nas, uznając Jego suwerenność w każdym szczególe stworzenia. Oddawanie czci Bogu musi obejmować uznanie, że jest On absolutnym władcą wszechświata. Psalm sto trzydzieści pięć jest celebracją wielkości Boga we wszystkich Jego dziełach. Wzywa nas, abyśmy Go chwalili za Jego dobroć, Jego suwerenność i Jego cuda w stworzeniu. Bóg jest nieporównywalny i nie ma nikogo, kto mógłby Mu dorównać. Przypomina nam się, że jako Jego lud jesteśmy cenni w Jego oczach i dlatego musimy Go nieustannie chwalić. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, uwielbiamy Cię za Twoją wielkość i moc. Jesteś stwórcą niebios i ziemi i nic nie jest poza Twoją kontrolą. Dziękujemy Ci, że wybrałeś nas na swój lud i obdarzyłeś nas swoją dobrocią. Pomóż nam rozpoznać Twoją suwerenność w każdej dziedzinie naszego życia i wielbić Cię sercem pełnym wdzięczności. Obyśmy zawsze pamiętali, że jesteś jedynym prawdziwym Bogiem, godnym wszelkiej czci. W imię Jezusa. Amen. Jeśli spodobały Ci się nasze refleksje, zasubskrybuj kanał i polub ten film, aby śledzić nasze codzienne refleksje.